Witaj na kanale Medytujmy. Dzisiejsza medytacja pomoże Ci w krótkim czasie uwolnić się od napięcia i stresu. Upewnij się, że miejsce, w którym będziesz medytować, jest ciche i spokojne. Przyjmij wygodną pozycję z wyprostowanymi plecami. Możesz leżeć lub siedzieć. Na początek delikatnie zamknij oczy. Zacznij od spokojnej obserwacji swojego naturalnego oddechu. Zauważ, jakie są jego cechy. Bardzo możliwe, że podczas tej obserwacji Twój oddech zacznie się wydłużać i pogłębiać. Oddychaj spokojnie i coraz głębiej. Wsłuchaj się w ten rytm. Wsłuchaj się w swoje ciało, które obdarza Cię każdym wdechem i wydechem. Oddychasz, więc masz się dobrze. Żyjesz i jesteś tutaj. Jesteś bezpieczny. Możesz nadal oddychać głęboko i spokojnie lub wrócić do naturalnego rytmu oddechu bez kontroli. Skup się teraz na swoich stopach. Zacznij spinać mięśnie swoich stóp, a następnie powoli je rozluźniaj.
Poczuj ulgę w swoich stopach, jak wszystkie mięśnie pomału odpuszczają. Teraz zacznij spinać mięśnie swoich łydek. Zepnij je, by z ulgą odpuścić napięcie. Możesz powtórzyć spinanie i rozluźnianie mięśni jeszcze raz lub dwa razy, jeśli tego potrzebujesz. Zepnij mięśnie swoich ud. Odpuść. Poczuj lekkość w dolnej połowie swojego ciała. Poczuj, że twoje mięśnie robią się coraz lżejsze, rezygnują z tego ciężaru, który tak bardzo je męczył. Zepnij mięśnie swojego brzucha. Odpuść, uwolnij się od stresu, który tak lubi kumulować się w twoim brzuchu.
Poczuj wewnętrzne ukojenie. Zepnij mięśnie klatki piersiowej i uwolnij się. Zaciśnij dłonie w pięści i stopniowo je uwalniaj. Powtórz to kilka razy. Poczuj, jak uwalniasz napięcie w swoich dłoniach i ramionach. Zepnij mięśnie karku i pleców. Powoli odpuszczaj. Tutaj też lubi gromadzić się stres. Nie potrzebujesz go. Pozwól mu odejść. Zaciśnij szczękę i rozluźnij ją. Powtórz to kilka razy.
Zepnij wszystkie mięśnie twarzy, czoła, oczu i policzków. Uwolnij się. Poczuj, jak przypływa fala ulgi i ukojenia. Powtórz to jeszcze kilka razy. Skup się na całej swojej sylwetce. Poczuj, jakbyś zrobił się lżejszy o kilka kilogramów. Poczuj, jakby twoje ciało rozpływało się kompletnie, jakby stapiało się z podłożem, na którym siedzisz lub leżysz. Jakbyś rozpływał się w powietrzu wokół ciebie. Jesteś lekki jak piórko. Przepływa przez ciebie dobra energia, którą wymieniasz się ze światem wokół ciebie. Jesteś wszystkim wokół. Nic złego nie jest w stanie cię dosięgnąć. Weź 3 głębokie wdechy przez nos i wydechy ustami.
Możesz stopniowo i delikatnie otworzyć oczy. Dziękuję za wspólną medytację. Jeśli potrzebujesz wyciszenia i relaksu, subskrybuj kanał Medytujmy.